Jak włączyć akceptację dokumentów w Taxxo?
Akceptacja dokumentów to proces, w którym każda faktura wymaga akceptacji osoby upoważnionej przed przekazaniem jej do zaksięgowania. Faktura niezaakceptowana jest widoczna tylko dla osób upoważnionych do akceptacji wewnątrz firmy. Domyślnie akceptacja dokumentów w Taxxo jest wyłączona. Jak zatem ją włączyć? Należy posiadać konto poziomu Taxxo Power. Jeszcze raz.
No.
Domyślnie akceptacja dokumentów w Taxxo jest wyłączona. Jak zatem ją włączyć? Należy posiadać konto poziomu Taxxo Premium lub wyższe. I teraz zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. Jesteśmy na koncie, które jest tutaj na poziomie premium lub wyższym i w widoku dokumentów, e-dokumentów wchodzimy na ustawienia po lewej stronie. Otwiera się nowy widok i widzimy, czy włączyć akceptowanie dokumentów przed księgowaniem. Zaznaczamy tą opcję, zapisujemy ją i od tego momentu nowe dokumenty, które umieścimy, będą już do, możliwe do akceptacji. Wchodzimy do dokumentów i widzimy, że rzeczywiście pojawiła się nowa zakładka, ale w tym momencie jeszcze jest pusta, więc dodajmy przykładowy dokument i dodajemy dokument do Taxxo. I z racji, że jest to ta konto właściciela, to domyślnie jest już ono e, zrobione tak, że firma, właściciel firmy akceptuje te dokumenty, natomiast możemy też zrobić, że nie akceptuje. I tak gdyby to teraz zrobił pracownik, to on nie ma możliwości akceptacji, więc zobaczymy, co by się wtedy stało. I dokument wtedy trafia do zakładki do akceptacji. Wtedy właścicielem firmy musi wejść, kliknąć akceptuj i dokument wtedy jest zaakceptowany.